Kilkakrotnie mówiłam już o tym, czym jest trust, ale widzę, że nadal wzbudza to duże kontrowersje i faktycznie jest to sposób dziedziczenia w Stanach Zjednoczonych dla nas w Polsce bardzo mało zrozumiany. Postępowanie z trustu jest postępowaniem pozasądowym, czyli niestety jest też narażone na manipulacje i na dużą ilość oszustw związanych z tworzeniem trustów. Trusty tworzą zazwyczaj ludzie zamożni, dlatego że do jednego podmiotu, którym właśnie jest trust, można wprowadzić cały swój majątek, często wielomilionowy. Nieruchomości, ruchomości, łodzie, helikoptery, samochody, konta brokerskie, konta oszczędnościowe. Wszystkim składnikiem majątku właścicielem staje się trust, którego właścicielem jest późniejszy spadkodawca. Dopóki ten człowiek żyje i sam swoim trustem zarządza, sam odbiera korzyści związane ze swoimi nieruchomościami bądź ruchomościami, które do trustu zostały przyporządkowane. W wypadku jednak śmierci twórcy trustu, trustee, którego wskazał, zarządza tym majątkiem na rzecz osób, które są wskazani jako beneficjenci trustu.